Okej, słuchajcie, bo mi Szymon nie da spokoju. Na razie przestawiłam. Tu są moje. I tam są moje. A tutaj są od brata. I zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Taki szybki filmik z tego, co mamy. Ja niektórym musiałam już nalać wody, bo była pustynia. Wiem, że do niektórych nie mogę nalewać wody, bo ma być pustynia. Ale to sobie ogarnę <clears throat> jutro na spokojnie, bo mamy 21. Ja przed chwilą wróciłam po całym dniu na uczelni, bo niestety mamy już stacjonarnie. Dobra, więc tak, po kolei, co tutaj mamy? Polecimy może od tej strony. Tutaj mamy, oj, z tą ostrością. Tutaj mamy Morinuska, jego nie widać niestety w środku. Jest lasiadorka. Tutaj mamy kątnika, więc tak. Ceratogyrus marshalli. Widać go w ogóle? Widać. Taki maluszek. Zaraz się będę się pewnie Tomka dopytywać, gdzie mam dolewać wody więcej, gdzie mniej, bo to on się najlepiej na tym zna. Co tutaj mamy? Tutaj mamy kolejną usambarę. Nie widać za bardzo, co tam jest. O, nie wypowiem wam tego. Schodetę, siodetę. Nie wiem, czy to się czyta jako szy, jako... Nie, nie wiem. Nawet nie wiem, co to jest. Powiem wam szczerze, jakaś L1. To znaczy pewnie to już nie jest L1, znając życie. Czy ona gdzieś tutaj w ogóle jest widoczna? Tutaj może? Poczekajcie. Teraz postaram się... No tak, tylko tutaj ze światłem mam problem. Zaraz postaram się ją tutaj jakoś wyczarować, że coś było chociaż widać. No jest ciemno, jest po prostu już ciemno. Hops. No tutaj coś małego siedzi. Okej. <clears throat> Więc tak, to mamy załatwione. Tutaj przepraszam Was za ostrość, że będzie gubić. Ja po prostu latam przy tym telefonie ręką. Raz bliżej, raz dalej. Tutaj mamy blaszkę hamorii. To już wiem, bo ją przed chwilą ją poiłam. Ktoś o niej zapomniał. Ceratogyrus darlingi. On gdzieś mi się tutaj nawet próbował wyjść. Nie wiem, czy go teraz zobaczymy, bo ja go wystraszyłam zamykając. A nie, jest. Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie takie maleństwo. Nie będę otwierać, bo on jest chyba głodny. Ja go muszę, jutro będę musiała je nakarmić.
W ogóle nie wygląda jak kleszcz, wam powiem. Jak kleszcz. Dobra. Tego zamkniemy i odłożymy do tyłu. Żebym nic tutaj nie rozwaliła. W ogóle muszę wymyślić, jak to sobie poukładać, żeby tutaj nic nie rozwalić. Przepraszam za ostrość. Dobra. Co tutaj mamy dalej po kolei? Tutaj mamy... Widzicie coś? No tutaj mamy kędziorka. Akurat tutaj była Nikaragua. Dalej. Dalej niepodpisane. O. Tutaj też jest kędziorek. Nagrywanie z ręki to jest jakaś masakra. Ale powiem wam szczerze, nie chce mi się biurka teraz sprzątać. Tutaj mamy chromeczkę. Dobra. I co mamy tutaj na samym dole? Wagansika. Ok. Czyli ogólnie w tych są takie mało, mało problematyczne pajączki. Bo jest chromka, jest wagansik. Dobra. Czyli tych się nie musimy martwić. Huahi. Nawet nie wiem, kurwa, co to jest. Przepraszam. Nie powinnam przeklinać. Ale serio, nawet nie wiem, co to jest. Bo no, ja wam mówię, ja po prostu w Afryce totalnie nie siedzę. Teraz odstawię sobie to jakoś ładnie ułożę. I dla mnie nigdy to nie było interesujące, jakie tam są pająki, jak one wyglądają. No bo ja widziałam Afrykę i stwierdzałam, nie dla mnie. Także tak. Co tutaj jeszcze mam? Hainarus. C. Haniarus. Nie wiem. Tutaj w ogóle będzie śmiesznie, bo jest więcej torfu niż pojemnika. A tutaj jest C. Fimbratus. Fimbratus. Jezus Maria, tę nazwę. Tutaj mamy cambridgei. No to to znamy. Tutaj mamy Salei. Taką ładną. Nie wiem, czy panię, czy pana. Nie mam pojęcia. Ale już tak całkiem spoko wygląda. Ostrość. Ostrość. No. Okej, lecimy dalej. Neoholothele incei. To to mamy, znamy. Co my tutaj jeszcze mamy? Pulchripes. Dobra, to też znamy. Ok. Tam mamy Karibenkę versicolor. Tutaj, co tutaj mamy?
Teprines. Też nie wiem, co to jest. Zaraz będę się pytała chłopaków. Tutaj mamy Poe Formosę. Jest piękna. Jest po prostu piękna. Jak się dogadamy, to chyba będę w Poe. Jeszcze sobie pójdę, bo jest po prostu piękna. Dobrze, tutaj mamy Heterometrus silenus, to jest skorpion, to wiem, to znam. Aha, tutaj mamy Chromatusa, Nhandu chromatus. Tutaj mamy Hati Hati. Hati Hati, no nie wiem gdzie jest, bo jej nie widzę. A powiem Wam, że naprawdę nie chce mi się dzisiaj już niczego ganiać, więc daruję sobie zaglądanie do niej. To będziemy oglądać, jak będę musiała nakarmić. Czekajcie. I ostatnie. Nie wiem, co to jest. Zaraz zobaczę. O. Von Wirfi. On mi o czymś mówił o tym. Von Wirfi. Dobra. To by było na tyle. Słuchajcie, przeleciliśmy wszystko. 7 minut, nie jest źle. Zaraz to wrzucę na neta. Prześlę Szymonowi, co by wiedział, co przyszło. No i na razie wygląda to tak. Muszę jeszcze porządek zrobić, bo karaczany chcę przerzucić wszystkie do jednego. To znaczy, no nie wszystkie. Wylęg już przerzuciłam do mojego wylęgu, a te starszaki muszę przerzucić do moich starszaków. No bo to tak bez sensu. 4 pojemniki karaczanów. 2 starczą. Zwłaszcza, że te pająki mają u mnie zostać przez 3 miesiące, więc myślę, że tej karmówki trochę zejdzie. Zwłaszcza, że ja po prostu zarzucam tak, żeby karmić to raz w tygodniu, raz na 10 dni, więc po prostu wrzucam po 5-6 sztuk. Albo jedną dużą, zależy od pająka. No, to by było na tyle. No i cóż, czekajcie na kolejny filmik z karmienia. Pewnie będzie dużo krzyków, dużo pisków i dużo trzęsących się łap. <laughs> Po prostu wow. W komentarzu możecie mi dać znać, czego się powinnam najbardziej obawiać i co mnie może zabić. <laughs> Nie no, żartuję. Ale ogólnie jak wiecie coś o tych pająkach, to możecie mi dać znać, które powinnam trzymać na pustyni, a którym mogę dolać wody. Bo to na pewno będzie pomocne, nie będę musiała po prostu siedzieć w necie i szukać. No, to miłego wieczoru Wam życzę. Pa, pa!